Moje wcześniejsze kontakty ze stomatologią nie kończyły się sukcesami. Żadne z rozwiązań zaproponowanych wcześniej przez lekarzy nie dawały mi pełnego komfortu. Gabinet Fabdent poleciła mi koleżanka. Szłam tutaj z takim nastawieniem, no oczywiście pełna wątpliwości, ale okazało się, że po konsultacji z implantologiem i z lekarzem stomatologiem znaleziono dla mnie doskonałe rozwiązanie. Ze względu na to, że w młodości mocno zaniedbałam wizyty u lekarzy, moje uzębienie wymaga wielu korekt. Wcześniej proponowano mi bardzo niekomfortowe rozwiązania. Tu zaproponowano mi implanty, na których zamocowane mosty stwarzają wrażenie właściwie moich zębów. I to jest dopiero to, co mogę uznać za końcowy efekt leczenia. No i dzięki temu jestem bardzo zadowolona.